Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Dzisiaj też jesteśmy w Pepco. Zaczynamy same nowości, a na samym końcu Wam pokażę, słuchajcie, e, organizację na przykład e, lodówki, bo są fajne pudełeczka, e, które możecie sobie poustawić w lodówce, w szufladzie, więc zaczynamy. Mm, tutaj mamy taką lampę, zobaczcie, tylko że ona jest, jak widzicie, nierozłożona, e, niezłożona, o tak, bo jest rozłożona. E, dobra, pięćdziesiąt pięć złotych kosztuje. Szkoda, że oni tak em, nie rozkładają tego. Jejku, już teraz sama to zdurniałam, czy rozkładać, czy składać. <laughs> No dobra, wiecie, o co chodzi, e, bo ładniej by to wyglądało. Ups, następną mamy taką piękną, złotą osłonkę, tylko nie będę jej tutaj wyciągać, bo mm, to jedno z drugim można wyciągać i, e, i, i, i to jest połączone, może mi spaść, więc nie ruszam. czterdzieści złotych kosztuje. Tutaj macie przepiękną pufę. Idziemy dalej. Jeżeli czegoś nie pokazuję, to wszystko jest u mnie na kanale, więc sobie zerknijcie, bo bardzo dużo nowości ostatnio wjechało. Dobra, tutaj mamy lustereczko, tutaj jestem ja, proszę bardzo. E, takie nietypowe i kosztuje trzydzieści złotych, ale tu coś się jeszcze chyba z nim robi. Nie wiem, czy one wyżej albo niżej, nie można go jeszcze regulować, ale tu słuchajcie, nie jestem pewna, trzeba by było to, e, to zobaczyć e, samemu. Dobra, idziemy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? E, Co ja tutaj widzę? Poczekajcie, coś tu widziałam. A tutaj cię mam, tutaj cię mam. Poczekajcie, muszę go ściągnąć. Oczywiście metr sześćdziesiąt osiem nie pomaga mi w tym, z tymi górnymi półkami. E, tutaj mam, słuchajcie, za dziesięć złotych taki mały wazonik. Już niedługo będziemy mieli kwiaty. Ja już czuję wiosnę, chociaż jest u nas dzisiaj, nie dzisiaj, tylko wczoraj było minus dziesięć, słuchajcie, więc ym, trochę zimno, e, ale ja już jestem, jak już jest styczeń, połowa stycznia, zaraz będzie wiosna, będzie pięknie, będą śpiewały pięknie ptaszki, już się nie mogę doczekać. piętnaście złotych kosztuje ta świeczka i ta kolekcja również jest nowa, słuchajcie. E, ale dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, o lajkowaniu, zostawcie koniecznie komentarz i udostępniamy, kochani, udostępniamy na innych platformach, żeby, żeby te moje filmy poszły daleko, daleko, daleko. Następnie mamy tutaj taką, co to jest? Czy to jest lustro, czy to jest taca? Lustro chyba, bo jest haczyk. trzydzieści złotych kosztuje, ale jakbyście postawili jako tackę, oczywiście nie zrażajcie się, że to ta szyba jest taka mleczna, bo jest na niej folia i to jest bardzo fajne, bo często w sklepach są jakieś takie, wiecie, lustra, e, lustra bez właśnie tych folii, to już są poniszczone. Więc tutaj taki plusik dla Pepco. Tu mamy też taką małą tackę za osiem złotych, zobaczcie, możecie postawić sobie Jakiegoś, nie wiem, słonika, ym, na przykład, y, jakąś świeczuchę <laughs> i fajnie będzie to wyglądało. Albo jakiegoś zająca na przykład na Wielkanoc, bo już widzę, że są, słuchajcie, już widzę, że są. E, zrobiłam sobie nowe paznokcie, pewnie, znaczy może zauważyliście, bo tamte już były w opłakanym stanie, już normalnie wstydziłam się, e, wyciągać pieniądze z, z tego, z, z torebki albo kartę, już miałam takie, takie straszne, cztery złote kosztuje taki dzbanuszek, ale zrobiłam sobie znowu Frencha. Jakoś mnie trzeci miesiąc tak na tego Frencha, e, nakręciło, że już właśnie trzy miesiące robię sobie, e, i nie wiem, czy czwarty miesiąc też nie będzie French. Zobaczę. Mamy tutaj taką malutką skarbonkę, ale to jest naprawdę taka mini skarbonka, mm, że dużo tutaj nie wejdzie, jakby ktoś chciał sobie nazbierać. No i ona kosztuje siedem złotych, zobaczcie. Proszę bardzo. Taka mini, ja nie wiem, bez sensu w ogóle. To lepiej, e, jako dekoracja niech służy. Bo no co tam, chyba że po pięć stów ktoś będzie wrzucał, nie? No to może by uzbierał sporo <laughs> do takiej małej skarboneczki. E, no dobra, idziemy dalej. Ja to już się nie mogę doczekać, słuchajcie, bo naprawdę fajne pudełka wjeżdżają i chyba sobie też trochę ich, e, zakupię, bo, mm, bo fajnie, e, można sobie zrobić, mm, organizację w szufladach, w półkach, w lodówce, naprawdę ekstra, ale dobra, dojdziemy do tego. Mamy tutaj nowy, z nowej kolekcji, zobaczcie, z tej kolekcji, e, wazon, srebrny wazon, proszę bardzo, tak wygląda. No i cena tego wazonu dwadzieścia pięć złotych. No, także widzicie, już tutaj cena troszeczkę wyższa jest. E, dobra, tu mamy ten, ale co Wam jeszcze chciałam pokazać? E, tą, tą osłonkę, bo ostatnio Wam pokazywałam dużą, a tutaj macie taką małą, to znaczy to jest chyba takich normalnych rozmiarów i kosztuje piętnaście złotych. E, ale jakbyście chcieli też większą, to tam na dole, właśnie tam na dole, na dole, na dole, koło złotej konewki. Mam nadzieję, że to widzicie, ona tam stoi, ale ją już Wam pokazywałam, więc nie będę tutaj, em, Wam nudzić. Ze świeczek zaraz zobaczymy, czy coś tutaj, e, mogłabym Wam pokazać. Chyba ze świeczek nie, ale słuchajcie, przed chwilą tutaj byłam i nie zauważyłam tej pufy. Zobaczcie, jaka fajna pufa. Już idę, idę, idę. Poczekajcie. Proszę bardzo, taka kwadratowa, nietypowa, bo jak widzicie, wszystkie są takie okrągłe, a tutaj macie taką mm, papierową i to jest taki, e, kremowy kolor. Fajna, powiem Wam, że fajna, sto dziesięć złotych, trzydzieści pięć i pół na trzydzieści pięć i pół na trzydzieści sześć centymetrów, więc, ym, więc tak, dobra, proszę Państwa, idziemy dalej. Zaraz zobaczymy, czy są jakieś poszewki, bo widziałam, że coś nowego, e, wisi. Już Wam pokazuję, od czego by tutaj zacząć. Poczekajcie, może z tej strony. Tu mamy taką i ta kosztuje dziesięć, dziesięć złotych, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, welurowa, moja ukochana welurowa. Z jednej i z drugiej strony jest w kwiatuszki. Tutaj macie już taką materiałową.
No i ta materiałowa kosztuje osiem złotych, również takie same wymiary. Ja widzę, że teraz chyba, y, poszewki to wjeżdżają właśnie czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Kiedyś były, pamiętacie, czterdzieści na czterdzieści, y, były podusie, a teraz właśnie ten wymiar, y, już tak bardziej w większości jest. No i tutaj mamy jeszcze taką, też bardzo ładna, też właśnie taka welurkowa, milutka, dziesięć złotych kosztuje i też czterdzieści pięć na czterdzieści pięć już na oko widzę. Y, tu mamy za dwanaście złotych, również takie same wymiary, z takim liściem, jakby ktoś chciał tutaj liścia, <laughs> to proszę bardzo, e, może dostać, znaczy może sobie kupić. <laughs> No i, e, firanki, bida, po prostu bida, nie ma firanek, idę dalej. E, a tak bym chciała wam pokazać, bo wy bardzo lubicie, ale idziemy dalej. Jeszcze wam pokażę pościele, bo wjechały, już wam tutaj pokazuję. Nawet miłe w dotyku wam powiem. Dobra, y, sto czterdzieści na dwieście centymetrów, pięćdziesiąt na sześćdziesiąt macie tutaj, y, podusie. Y, i ta pościel kosztuje siedemdziesiąt złotych. Tak wygląda, zobaczcie, z jednej strony jest po prostu, y, po prostu odwro-, odwrotność kolorów jest tutaj, to już widzicie. Tu jest następna, dwieście dwadzieścia na dwieście i siedemdziesiąt na osiemdziesiąt poduszki dwie. No i już ją wyciągam i ona kosztuje też siedemdziesiąt złotych. Oczywiście rozmiary musicie patrzeć, bo tam z tyłu mogą być różne. Tutaj też takie same wymiary i też taka sama cena. Ta fajna, taka wiosenna już. No i tutaj macie taką krateczkę, e, sto czterdzieści na dwieście i pięćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów za czterdzieści złotych. Więc taka już, wiecie, ym, na przykład do dziecięcego pokoju. Tak. Dobra, jesteśmy na tej półce, jesteśmy na tej półce i zobaczcie, ile jest tych pudełek, ile jest rozmiarów. Naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dobra, zaczynamy od tych. Poczekajcie, bo tutaj muszę złapać tak porządnie, bo one są jedne w drugich, ale nie chcę wyciągać, żeby tutaj nic nie podrapać. E, osiem złotych kosztuje takie pudełko, zobaczcie, tutaj możecie wrzucić do lodówki. Na przykład wstawić sobie jedno obok drugiego do lodówki i wsadzić na przykład pomidory, ogórki, e, różne takie inne, wiecie, paprykę. E, do jajek są specjalne, ale tu jeszcze nie widziałam. piętnaście złotych kosztuje takie pudełko i zobaczcie, one tutaj jest takie. Więc ja nie, nie rozumiem. Może ktoś będzie wiedział, e, do czego to może być, bo, em, ja nie rozumiem. <laughs> Dobra, tutaj mamy jeszcze z takimi rączkami, żeby się wygodniej wyciągało na przykład. Zobaczcie. I to kosztuje dziesięć złotych. Jak sobie zrobicie pauzę, to tam są na górze wymiary, jakby ktoś potrzebował, a jak nie, to ja następnym razem Wam też podam wymiary, jakbyście, e, bardzo, e, chcieli. Dobra, jak będą oczywiście i będą, nie? Bo tutaj akurat pani wyłożyła, więc ja tu trafiłam fajnie. Jestem w Aurze w Olsztynie, jakby ktoś, e, jakby ktoś się pytał. I poczekajcie, tutaj jest takie chyba największe i te kosztuje dziesięć złotych.
Dobra. I są jeszcze z przykrywkami. Zobaczcie, tutaj macie... Nie, to jest z przykrywką? Zaraz zobaczymy. Tak, tu... Nie. Tak, tutaj jest z przykrywką. Ta przykrywka jest przeźroczysta. piętnaście złotych kosztuje. No i tutaj sobie możecie coś zamknąć. Nie wiem, kupić jakąś kiełbaskę, e, takie te cienkie w pętkach kiełbaski i sobie zamkniecie, żeby po prostu mm, nie było zapachu na przykład w lodówce. Czasami są takie jakieś e, suszone i one wtedy e, bardziej, albo te z kija kiełbasy, to one bardziej tak, taki zapach e, mają intensywny. Tutaj macie jeszcze większe pudełko za dwadzieścia złotych z pokrywką. Dobra, odkładam. Co ja tutaj jeszcze mam? Jejku, mam nadzieję, że wszystko Wam pokażę. Tutaj są te szklane, one były, a tu są jeszcze te, ale nie, tą Wam pokazywałam. Chyba już Wam wszystko nie. Tu jest jeszcze większe, te podwójne, ale dajcie mi znać, czy to jest na przykład do fety, że tutaj, ale nie, bo kto by miał tyle wody z tej fety? Albo jakieś pomidorki koktajlowe powrzucać. dwadzieścia złotych kosztuje. Albo wiem, słuchajcie, na przykład winogrona można tutaj wrzucić, żeby były w ociekaczu, albo sałatę. No super, powiem Wam, że naprawdę super. I jeszcze tutaj się wcisnę, bo tutaj pani sobie też przegląda, a ja Wam pokażę. Takie mini słoiczki dojechały. Zobaczcie, ja Wam polecałam te duże słoiki i tutaj dojechały takie mini i one są za sześć złotych. One są szklane. Ups! Słuchajcie, tu jest szklane, pokrywka jest drewniana, jest jeszcze mm, gumowa uszczelka, y, z którą naprawdę ciężko jest otworzyć ten słoik, ale tu ktoś go nie domknął, dlatego mi to spadło. Ja naprawdę Wam w stu procentach polecam. Są takie, ale widzę, że jeszcze są, poczekajcie, już Wam pokazuję. Są takie, zobaczcie, z taką metalową pokrywką. Nawet można sobie nosić tutaj wodę do picia, tylko nie wiem, jaki tutaj jest duży, duży ten otwór. dziesięć złotych kosztuje, ale super! Bardzo ładnie wygląda i naprawdę to szkło jest takie fajne, takie czyściutkie, takie przeźroczyste. Tu są jeszcze takie wjechały, zobaczcie, jakby ktoś się pytał, ale poczekajcie, bo tu ceny nie widzę. Dobra, odkładam, zaraz zobaczymy. Gdzieś tutaj pewnie się przykleiła do innego słoiczka. pięć złotych kosztuje, jakby ktoś chciał na przykład na przyprawy, no to zobaczcie, ile tutaj macie za pięć złotych. No i tu chyba już będzie wszystko. Jeszcze się tak tutaj e, obkręcę, zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze mogłabym Wam pokazać, ale to już wszystko widzieliście. Mam nadzieję, że dzisiejszy przegląd Wam się podobał, że te ostatnie przeglądy również Wam się podobały. Ja dzisiaj życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć, buziaczki!